Siemanko, z tej strony Papa Buch z epapsy kropka p l. Już Wam mówię, dzisiaj trochę w innej formie. Może ciut gorsza będzie jakość, ale no trudno. Dzisiaj pogadamy o tym. Temat już trochę długo, długo na rynku. Temat już trochę długo na rynku, a Polska jest jakbyś trudna, no nie? I teraz często, gęsto wszędzie się przewija temat e, sensora, że coś jest nie tak z sensorem. E, dla tych, którzy nie wiedzą, to już wyjaśniam. Jeśli delikatnie przy maksymalnym otwarciu tutaj powietrza, jeśli delikatnie będziecie się zaciągać, to nic się nie dzieje. I e, czy to jest wada? Nie wiem, szczerze. Moim zdaniem tak ma być. Bo w momencie, gdy ja to mam otwarte na maksa, urządzenie zapewnia maksymalny swój przepływ powietrza, no jest to tego typu urządzenie, że trzeba po prostu przyłożyć troszeczkę się do tego, no nie? Działa? Działa, no nie? <clears throat> Dlatego w momencie, w którym ktoś nie chce mm, grubo się zaciągać, że tak to ujmę, e, prosto do płuc, D L tak zwane, to to powietrze wystarczy trochę przyciąć. Można je przyciąć nawet maksymalnie, bo wtedy i tak tutaj dalej jest nacięcie do powietrza. Maksymalnie przycięte. Działa. Maksymalnie otwarte. O Boże. O. Oczywiście jest to moje zdanie tylko i moim zdaniem Direct Lung tak powinno wyglądać, że jednak ten, to zaciąganie się jest takie, takie solidne. Dla mnie, szczerze, gdybym nie przeczytał tego gdzieś tam w internecie, no to uważałbym, że tak ma być. No. Dla porównania mm, zrobimy jeszcze, zrobimy jeszcze jeden test. Kolejny VPRIME. Powietrze na maksa otwarte, delikatnie. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Tak jak uważam, że to powinno wyglądać. Kolejny. Kurde, poczekajcie. Kolejny. Powietrze na maksa otwarte. Delikatnie. Nic się nie dzieje.
Działa? No, więc moim zdaniem <clears throat> w tych, w tych, w tych V-Prime'ach wszystko z tym sensorem jest w porządku, no. Przecież musi tutaj jakieś podciśnienie występować, no. Kurde, na stronie Oxvy nawet macie ustawienia tego, e, no, przycięcia powietrza w zależności od sposobu palenia, pierdu pierdu po prostu, no nie? Ustawiacie to tak, jak wam pasuje i jak wam jest potrzebne, a nie kurwa instrukcję robić do y, regulacji przepływu powietrza. No ale chuj, w dzisiejszych czasach no na foliowych workach za niedługo w Polsce będzie pisać, żeby ich na głowę nie zakładać, nie? Także e, moim zdaniem wszystko jest tu w porządku, działa tak, jak się należy. Wiadomo, owszem, jeśli jest ten przepływ e, otwarty na maksa, no to przy delikatnym zaciąganiu się ten sensor wam nie będzie chodził. Ale tak, jak to urządzenie, urządzenie, urządzenie zostało skonstruowane, no to to myślę, że jest dobrze. No. Trzymajcie się. Cześć.